To ty tak masz cokolwiek, wszystko masz, jaka linia, jak ktoś zachoruje, to tobie wszystko dadzą.
Tak.
Bo widzę, że masz porozrzucane. Dzisiaj powinieneś mieć drugą zmianę.
Jutro mam drugą zmianę, pojutrze mam drugą zmianę.
No wiem, no. A tak to w czwartek...
Ale wiesz co? Wolę drugą zmianę, bo jest spokojniejsza.
No pierwsza to szkolniki do szkoły, ale druga też wracają z kolei.
Wiesz? No.
Szkolniki ze szkół. A oni rozwalają cały autobus, potrafią rozwalić. Wiesz, co oni robią. Ja najbardziej nie lubię szkolników, jak jadą ze szkoły.
To znaczy, ja ci coś powiem.
No.
No nie wszyscy są jednakowi, ja ci powiem.
Nie wszyscy.
Są eleganckie, kurwa, chłopaki, tak samo czy dziewczyny.
No są, a ja jest...
Ale są takie, kurwa, cwaniaczki, którzy nie spierdolili
No są takie cwaniaczki, co rysują po autobusie.
O, sio.
Nawet ja widziałem, byłem świadkiem, że kierowca wyprosił chłopaka z autobusu, bo palił e-papierosa.
Cygary.
Ale tego elektronicznego, ale wywalił go i tak.
No nic, nie wolno, ani tego, ani tego.
No wiem, oni popalają na autobusie. Oni twierdzą, myślą, że to ładnie pachnie i że im wolno.
Nie, nie wolno.
Nie, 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 to jest jeszcze większe badziwie niż zwykły papieros.
Oczywiście, że tak. Tak samo są substancje szkodliwe. No i popatrz, jak się fajnie przejechał, widzisz?
No, ale jeszcze wracać trzeba za...
No to wrócimy. No przecież się nie zostawicie na azota.
No nie. Ktoś tam stoi. A chłopacy mnie za bardzo nie lubią przez to, że ja zdjęcia autobusów robię. No ale widzisz, że ja jestem grzeczny, więc o co im chodzi?
Kasai.
Co jest?
Nissan Kasai.
Ładny.
No.
Tylko pewnie drogi taki.
No, a słuchaj, tani nie jest. Nawet nie stać nas na taki.
Ciebie nie stać.
Ani ciebie też chyba.
No ale jakbyś wygrał 40 tysięcy w RMF FM albo 4.
No to mało będzie, bo on będzie ze 60 albo 70.
On 60 tysięcy będzie kosztował?